Widzowie, dzisiaj pokażemy, jak sklonować oto, oto z tych dwóch rzeczy. To jest, nie powiem jak to się nazywa, bo będziecie klonować jajka. A to, oto, to jest nasz przewodnik, który dzisiaj będzie dawcą i z niego stworzymy jajko. Patrzcie, to jest to. Nie powiem jak to się nazywa. Zabronione. Dobra. Trzeba teraz szybko rozbić jajko, żeby, wiecie, wytrzysnąć mu bebechy. Dobrze. Już. Gdy mamy to zrobione, trzeba, yy, trzeba tutaj nakuwamy wcześniej, zrobiłem dziurkę i wkładamy do tego. Trochę to potrwa, to <laughs> może śmieszne odgłosy wydaje, ale <laughs> proszę się tam ludzie poza kadrem kamerzysto nie śmiać. Czekajcie, dajcie mi chwilę. Kurczę. O, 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 pięknie. Teraz tą końcówkę tutaj, o, tą, tą, dziwnie to wygląda, ale tak. Trzeba włożyć oto do tego inkubatora. Inkubator to tam, gdzie się tworzy jakieś rzecz. Dobrze, już mamy. Uff, teraz chwilę, trzeba poczekać dziesięć sekund. Odliczamy. Raz, dwa. Dobra, koniec. Nie chce mi się liczyć. Dobrze, gdy wyciągamy. Dobrze. Wyciągnęliśmy. Proszę tutaj zbliżenie kamerzysta. Oto tutaj będzie bardzo piękny okaz. Już wam pokazuję. Oto piękny okaz. To się nazywa Pan Harry Potter. To z tobą. To z tobą. Tak. Dobrze. Teraz proszę zasubskrybować kanał i dać łapeczkę w górę. Nie wiem, co się z nim stało. Tutaj proszę patrzeć. Eksperyment nieudany. Dobrze, do widzenia. Do widzenia.